Masz przesrane, jeszcze się nie urodził glina, co by mnie zmusił do gadania.
Detektyw Kraus. Detektyw Burger.
Wydział Zabójstw.
Nikt niczego nie ruszał. Znam procedury.
Widziałem dziś gościa, który miał gwóźdź w głowie. Igły pod paznokciami. Zmiażdżone palce. Przychodzą ci do głowy jakieś litery? Bo mnie dwie. U, B.
Kraus coś tam wie, ale nie ma do kogo z tym iść.
Dosyć już wiesz, odpuść.
Zrobiliście ze mnie zdrajcę i mordercę. Działałem na pańskie polecenie, biskupie.
Nigdy nie wciągam ludzi w sprawy, z którymi nie mają nic wspólnego.
Jak długo służyłeś czerwonym?
Nikomu nie służyłem. Wykonywałem swoją pracę.
Glockner ukrył dokumenty. Podobno dowiedział się o tym Czerwony Kapitan.
Musimy go dorwać jeszcze dziś.
Nie wiemy kogo.
Wszystko, co o tym słyszałem, to plotki, legendy, folklor.
Myślałem, że on w ogóle nie istnieje.
Dałeś się wciągnąć w grę, której reguł nie rozumiesz.
Wierni w końcu zaczną pytać, z kim Kościół robił interesy.
I tak już dużo wiesz, dałbyś sobie spokój.
Ja już więcej nic nie mam. Jesteś bezpieczny już po wszystkim.
Dlatego muszę wiedzieć, kto to był!
My chroniliśmy tylko Kościół Święty.